Cześć, witamy Cię bardzo serdecznie, z tej strony Sławek.
Cześć, Bartek.
Zbliża się liga, kolejne terminy spotkań w najbliższą niedzielę. A my dzisiaj sobie o tym trochę porozmawiamy. Chcesz nas słuchać?
To zaczynamy.
Już za chwilę. Bądź z nami. Jak obiecaliśmy, tak spotkaliśmy się tutaj, spotykamy się z Tobą, żeby trochę sobie porozmawiać o najbliższych meczach ligowych 9 i 10 kolejki naszej miejskiej ligi tenisa stołowego. Szykuje nam się znów ciekawe batalie. Zaczynamy od drugiej ligi.
No, w tej drugiej lidze dużo jest ciekawych meczy wartych do analizy.
Oczywiście, że tak. Postanowiliśmy, że zrobimy sobie dzisiaj tym razem wybrane spotkanie. Zrobimy wybrane, ponieważ rzeczywiście jest na co zwracać uwagę. Na dzień dobry mamy dla Was, mamy dla Ciebie Zjad Bielsko-Biała, Wiktoria Stara Wieś.
No bo mecz bardzo wyrównany na pewno będzie, dwóch sąsiadujących ze sobą drużyn. Jest o co walczyć, bo czołówka jest blisko. Czekamy.
Zjad w tamtym sezonie, oczywiście dobrze pamiętamy, walczył w barażach o pierwszą ligę. Czyli dobra drużyna jakby nie było. Wiktoria Stara Wieś o te baraże bardzo mocno będzie starała się walczyć i nie ukrywali tego już od paru miesięcy, że ich celem głównym jest baraż.
Jest to najbardziej prawdopodobny scenariusz,
Że w tych barażach
że w tych barażach się znajdą.
Chociaż oczywiście zostawiamy na koniec efekt tego, co chłopaki sobie wymyślili. Co możemy zakładać na ten mecz? Tomek Łoziński, Kuba Karcz, Rafał Merta, młodość siła kontra drużynowość.
I oni tutaj raczej powinni przejąć Zjad. No i tą trójką powinni walczyć z Michałem Broniszewskim. No i o to się będą bić.
Okej. Wiktoria prawdopodobnie ten mecz, tak jak mówimy, wygra. Chociaż wiecie co, wiesz co, nikomu nie odbieramy znowu szansy. My tylko zakładamy tutaj indywidualnie, możemy się oczywiście mylić. Idziemy dalej. Według nas ciekawym meczem będzie między nimi rywalizacja panów z Trytonu z ULKTS Pszczyna. To także drugi zespół, ekipa, która myśli o tej pierwszej lidze.
Tak, oba zespoły myślą o pierwszej lidze, ale raczej są poza zasięgiem tej pierwszej ligi.
Panowie z Trytonu, wydaje się, że skład jest mocny, niemniej Ciągle gdzieś jakieś są kłopoty. Wydaje się, że jest mocna paka, ale cały czas, jak to mówimy, łyżwiarz na lodzie, ale łyżwy dziurawe.
Dużo w tym prawdy, no panowie jeszcze z Trytonu bardzo rotują swoim składem, no i może jeszcze brakuje tego ogrania, tej zespołowości, no duże przetasowania są w składzie.
Na razie są na piątym miejscu. Jakiś tam kontakt z tą górą jest, niemniej jeśli nie będą łapać tych punktów, ta szansa na baraż do pierwszej ligi będzie znacznie uciekać, prawda?
Prawda.
Nasz trzeci mecz dzisiaj to znowu panowie z Trytonu ze Zjadem. Tak się składa, że gra góra tabeli ze sobą i co tutaj możemy powiedzieć?
Też będzie równie ciekawy mecz, wyrównany mocno. Ja tutaj osobiście przewiduję zwycięstwo Zjadu przez większe ogranie przede wszystkim. Z Michałem Broniszewskim powinni sobie poradzić.
Prawdopodobnie 6-4 dla Zjadu.
Może tak być.
Może tak być. Na deserek związany z drugą ligą mecz Wiktoria Stara Wieś, Grapsi Progress, czyli mamy cały czas pierwszą szóstkę. Specjalnie sobie wybraliśmy takie mecze, ponieważ tu się będzie działo. I co możemy sobie założyć? Jakie to jest spotkanie? Zespoły z czuba tabeli.
Jeśli Paweł Gołąb nie będzie w formie, no to Wiktoria Stara Wieś do przodu.
Będzie bitwa, krótko mówiąc. Tak jak mówisz, Grapsi może liczyć na dużo, ale Paweł też musi stanąć na wysokości zadania.
Dokładnie, że tak. No, cała trójka musi stanąć na wysokości zadania, bo tak jak mówiliśmy z Wiktorią, to mają wyrównany zespół i z każdym trzeba o tę wygraną bić się.
Możemy sobie teraz tak potajemnie powiedzieć, jak to widzimy ten wynik?
Ja bym tu oscylował w granicy remisu 5-5.
Może tak być. Na razie to byłoby tyle. Zapraszamy do naszego krótkiego komentarza związanego z pierwszą ligą.
Zapraszamy.
Do zobaczenia.
Pa.